Most Polish people, the magistry, they don't think, they don't give a dollar.
Magistry, magistry, dzisiaj głośno pierdolę was. YouTuberzy, trakerzy, dzisiaj ostro pierdolę was. Magistry, magistry, dzisiaj głośno pierdolę was. YouTuberzy, trakerzy, dzisiaj ostro pierdolę was. PolishAdam, polski milioner. Może dzisiaj przerucham twoją żonę. Scranton to moje miasto. Anonimowe leszcze, dzisiaj będzie ciasno. Żona sroka posiekoka i pokrzyczy i pochwała. Twoje dziecko chce być ze mną, bo mam kasę. Jego tata to nie facet, tylko zwykła polska kurwa. Pierdolę takich ludzi i żyję jak sułtan.
Oh, you're welcome.
Daj mi kutasa do buzi.
Daj kutasa do buzi?
Tak.
Okej, no to chodź, idziemy. Widzieliście mordki?
Ameryka, kraj milionerów. Magistry, dla was nie ma miejsca w mym portfelu. Pusta lodówka to wasz znak rozpoznawczy. Ssać moje jajca możecie, to wam wystarczy. No i babcia to pizda i frajer. Całuje gejów ten bajer, w gejbarze ma swoje danie. Kutasy jego śniadanie, podaje lechet. Już panie Montreal, tam go widziałem. Lestat bar, babki opierdalałeś. Magistry, magistry, dzisiaj głośno pierdolę was. YouTuberzy, trakerzy, dzisiaj ostro pierdolę was. Magistry, magistry, dzisiaj głośno pierdolę was. YouTuberzy, trakerzy, dzisiaj ostro pierdolę was.